Cześć, witam Was serdecznie na piątkowej kawie z adwokatem. Jak Wam minął tydzień? Słuchajcie, ja w tym tygodniu miałam takie ciekawe zdarzenie, o którym stwierdziłam, muszę Wam opowiedzieć, ponieważ de facto może przytrafić się każdemu. Wielokrotnie mówiłam o tym, że trzeba odbierać korespondencję. Nie dlatego, że chcemy płacić rachunki, czy czekamy na kartkę świąteczną, ale w tej korespondencji może być ważne pismo z sądu czy z urzędu. Urząd ani sąd nie wybacza, jak nie odbierzecie. Co więcej, nieodebranie korespondencji może okazać się fatalne w skutkach. A dlaczego? Przekonał się o tym mój klient, który pewnego pięknego poranka obudził się w domu i właśnie pijąc taką pyszną kawę usłyszał pukanie do drzwi. Nie spodziewał się niczego nadzwyczajnego, było to tuż przed okresem świątecznym. Myślał, że może jakiś kurier z paczuszką przyjechał, a tutaj policja. Policja, która wparowała do mieszkania i tylko dlatego, że w mieszkaniu było małe dziecko i jego żona, uprzejmie poprosili go, aby się szybko przebrał z piżamki i wyszedł na zewnątrz. Tam został potraktowany jak <laughs> najgorszy przestępca, takie było jego przemyślenia, i został zatrzymany. Nie miał w ogóle pojęcia, co się dzieje. Był totalnie nieprzygotowany, zszokowany, zdenerwowany. Dodam, że jest to osoba, która nigdy nie miała żadnych problemów z prawem, nigdy nie była karana, nigdy nawet nie był w sądzie. Było to dla niego totalne zaskoczenie. A mówię o tym, bo może się coś takiego przytrafić każdemu i warto wiedzieć, co w takiej sytuacji zrobić. No więc nieszczęśnik został potraktowany tak jak najgorszy przestępca, spakowany do radiowozu i przewieziony na komendę policji na Malczewskiego. Na marginesie serdecznie pozdrawiam panów policjantów z komendy, gdyż później, jak się okazało, bardzo też byli chętni do tego, aby mojemu nieszczęśnikowi pomóc, wspierać i okazali się naprawdę dużą wyrozumiałością i sercem. Ale nie zawsze tak może być. No i słuchajcie, kiedy znalazł się na komendzie, padło magiczne słowo, że ma możliwość wykonania jednego, jedynego telefonu. Nie zastanawiał się długo, do kogo zadzwonić, czy do mamy, czy do żony, czy do przyjaciela. Zadzwonił do mnie. Zadzwonił do mnie i przerażony w głosie opowiedział, co się stało. Pan dostał wezwanie na rozprawę w charakterze świadka. Nie był on osobą ani podejrzaną, ani oskarżoną. Była to zwykła sprawa karna, w której występował jako świadek. Wezwanie odebrał, ale nie mógł się stawić na terminie rozprawy. Nie mógł się stawić na terminie rozprawy, dlatego że w tym okresie miał zaplanowany wyjazd za granicę. W związku z powyższym stwierdził, że do sądu się nie może stawić, po prostu wyjechał na wakacje.
Rozprawa się odbyła, on się nie stawił, sąd się zdenerwował. Wyznaczył kolejny termin rozprawy i stwierdził, że na ten właśnie termin pan zostanie doprowadzony z aresztu. W tej sytuacji, dzień przed terminem planowanej rozprawy, przyjechali panowie policjanci i delikwenta zabrali na komendę. W tym momencie, kiedy do mnie zadzwonił, pamiętam, było około godziny 12, rozprawa miała się odbyć następnego dnia o godzinie 12. Świadomość, że ma spędzić całą noc poza domem, no, w takich niezaciekawych warunkach, pozbawiony wolności, było dla niego totalnie traumatycznym przeżyciem. Bardzo był zestresowany, po prostu naprawdę bardzo mu współczuję, no bo tak jak mówię, jest to osoba, która nie miała żadnego kontaktu z wymiarem sprawiedliwości, takiego bezpośredniego, no aż tu nagle okazuje się, że ląduje na tak zwanym dołku. Ja akurat byłam dość zajęta, miałam sporo spotkań, no ale słysząc o sytuacji stwierdziłam, że muszę pilnie panu pomóc. Jedyne co, to w takich sytuacjach zawsze przeraża mnie trochę ta machina biurokracji, no bo te 24 godziny pozbawienia wolności to dla kogoś może być cała wieczność, a de facto wiem, jak wygląda przekazywanie informacji, jak wysyła się pismo, jak długo się czeka na odpowiedź, na jakiekolwiek decyzje. No ale niemniej jednak stwierdziłam, że warto spróbować. Napisałam takie pismo do sądu, które wysłałam mailem, poprosiłam o pilne rozpoznanie mojego wniosku, w którym poprosiłam o to, aby pan mógł wyjść na wolność, aby mu uchylić to zatrzymanie, tak aby się mógł stawić następnego dnia w sądzie już bezpośrednio, bez żadnego przymusu. Zapewniłam, że to, że się nie stawił na poprzednim terminie, było tylko i wyłącznie nieporozumieniem z uwagi na to, że wyjechał za granicę. Sąd go notabene jeszcze ukarał kilkutysięczną grzywną. Też poprosiłam o to, aby ta grzywna została uchylona. W załączeniu przekazałam potwierdzenia biletów lotniczych, że w tym czasie pan był nieobecny w kraju. No i trzymałam kciuki, że ktoś to przeczyta i że ktoś się nad tym pochyli. W międzyczasie starałam się też skontaktować z jego rodziną, aby po prostu przekazać informacje, co jest wykonywane, jakie czynności, jakie są rokowania, no bo wszyscy rzeczywiście byli tym mocno zaskoczeni i przerażeni. Okazało się, że tego dnia akurat nie przebywał w sądzie, w którym toczyła się nasza sprawa, ponieważ był delegowany do orzekania w innym sądzie. No więc panie mi dały do zrozumienia, że moje pismo legnie pewnie gdzieś w szufladzie i de facto do dnia jutrzejszego nikt z nim nic nie zrobi. No ja mimo wszystko, jak to <laughs> ja, jak nie drzwiami, to oknem, starałam się delikatne naciski wywierać tak, aby można było przyspieszyć tą procedurę. Wypytywałam, gdzie jest sędzia, czy można się jakoś z nim skontaktować. No i dzięki w sumie tej uprzejmości i panów policjantów, i pani w biurze obsługi interesanta, później pani w wydziale, potem pani asystentki, sekretarki, protokolantki, po łańcuszku dotarliśmy do sędziego, który w pierwszej chwili uzyskałam informację, nie ma czasu, bo orzeka, żeby zapoznać się z sytuacją. I de facto tak jakby przez chwilę troszeczkę straciłam nadzieję, że uda się cokolwiek z tą beznadziejną sytuacją zrobić. Niemniej jednak tuż przed godziną 16 patrzę, dzwoni numer stacjonarny. Odebrałam i ku mojemu zdziwieniu okazało się, że zadzwoniła do mnie pani z sądu, która powiedziała, że sędzia jednak po zakończeniu wokandy przeczytał moje pismo i wyraził zgodę na to, żeby pan wrócił do domu, do żony, do swojego synka. Była to naprawdę bardzo miła niespodzianka, fajne zaskoczenie, że jednak się udało taki happy end przeprowadzić i że klient wróci do domu. Następnego dnia oczywiście był w sądzie, słuchajcie, 2 godziny przed rozpoczęciem rozprawy, przygotowany, żeby zeznawać. Jaki z tego morał? No przede wszystkim odbierajmy korespondencję, bo to jest też bardzo często kluczowe w sytuacji, kiedy nie odbieramy czegoś, licząc, że ktoś zapomni, że to gdzieś pod dywan się zamiecie. A jeżeli macie wezwania z sądu, to i macie nawet sytuację taką, że nie możecie się wstawić, to bardzo istotnym jest to, aby taki sąd o tym poinformować, czy to pisemnie, czy nawet napisać maila, tak żeby był ślad, że nie mieliście możliwości tego dnia się stawić, usprawiedliwić tą swoją nieobecność. Wtedy to nie powinno budzić negatywnych konsekwencji dla Was. Więc taki z tego morał, że odbieramy korespondencję sądową i urzędową, bo naprawdę mogą być z tego bardzo opłakane konsekwencje, w szczególności dla osób, które nie mają na co dzień do czynienia z wymiarem sprawiedliwości. Takie doświadczenie jest naprawdę orzeźwiające, ale w sumie nie życzę go nikomu. Trzymajcie się serdecznie, mam nadzieję, że to nagranie było dla Was przestrogą, pomocne. Subskrybujcie mój kanał, dajcie lajka, jeżeli się Wam podobało i udostępnijcie innym osobom ku przestrodze. Miłego weekendu, trzymajcie się.